O, dzień dobry. Trzeba śmieci wyrzucić. A ja mam tylko dwie ręce. I co teraz? A, jutro. <laughs> Nie no, wyrzucę. Czekajcie, muszę to odstawić wszystko. W rękach telefon, ładowarka. Sekunda 5. Tego zawsze jest pełno, nie? Najwięcej śmieci. Zawsze jest tego nie wiadomo skąd. Kawa z rana, dzień dobry. Wszystkich pozdrawiam serdecznie. Powiem wam tak, pracujące ostatnie 2 tygodnie i to mocno. Chyba najmniej zrobiłem w niedzielę, tak? Tydzień temu, bo tam miałem coś... Aha, tą podłogę zaciągnąłem tylko wtedy. Ogólnie, ale cały czas codziennie jestem w pracy, słuchajcie, od momentu, kiedy przyjechałem. Jak tylko wróciłem od poniedziałku, ogień, już drugi tydzień, żeby zakończyć tę pracę. I nadgodziny, i to poświęciłem się trochę temu projektowi, żeby w miarę na czas się z tym wszystkim wyrobić. I uważam, że jest chyba okej. Dzisiaj jest poniedziałek. Powinien być ostatni dzień, ale pewnie zostanie coś, wiecie, jakieś drewno pewnie zostanie do pomalowania, bo jest przebiałkowane, więc będzie trzeba to malować. O kurde, nie wyczyściłem okularów sobie. Dokładnie. Mam tylko jedną parę, muszę w ogóle je zrobić, nie? Bo tak odkładam, odkładam. A czas leci. A Rafał jeszcze nie zrobił. Więc... Dobra, szybeczka w dół. Niech się oczyści. Samochód też nie był myty, słuchajcie, już uhuhu. Taki brudas, no. Także przyjdzie też na czas na niego. Powiem wam, te 2 tygodnie, mam nadzieję, że w następny weekend, czyli teraz już zakończę te wszystkie prace dodatkowe właśnie, bo zaczynamy jutro nowy projekt.
Więc będzie się działo. Tam jest rozbiórka kuchni. Zanim może ją rozbierzemy, trzeba, wiecie, zabezpieczyć korytarz, to to, to tamto. Porozmawiać z klientem, zrobić jakiś plan, od razu pierwszego dnia spisać wszystkie rzeczy, zrobić notatki, czy to kolory, czy jakieś zmiany w projekcie. Ale piękne niebo jest dzisiaj, słuchajcie. Nie wiem, ile będzie widać. Patrzcie. Patrzcie, jakie kolorowe tam. Taki piękny poranek mamy. Trochę jeszcze szyba jest mokra, więc słabo to widać, ale jest okej. Nic nie widzę normalnie, te mgła za szybami. Także myślę, że może jeszcze się tak zdarzy, że ten weekend w sobotę na przykład tam będzie trzeba coś zrobić. Bo też obiecałem mu, że pomogę mu z tym pomalowaniem na zewnątrz i te... No i zrobimy to, to nie jest problem, wiecie, jakiś tam dramat dla mnie, szybko to się maluje. Tylko po prostu trzeba czas na to znaleźć, nie? Także już jesteśmy ok. Ja też mam mniejszy stres, bo te wszystkie instalacje porobione są, popodłączane rzeczy, poprzykręcane, to tam już zostały takie naprawdę gadżety, one też schodzą, ale jak ja dzisiaj cały dzień przy nich potańczę, bo sorry, ale normalnie kawa i zjadłem rano, ciśnienie mi od razu skacze. To spoko, Piotrek sobie z tym poradzi, bo tam został tylko jeden pokój z wałka. Korytarz jest pomalowany i ten kawałek kuchni. A to on tam będzie, wiecie, wchodził mi na plecy w którymś momencie. Ja zrobię te paneliki w łazience, zawieszę ekstraktor, bo też nie chciałem wiercić w ścianach w niedzielę tam sąsiadce, bo mogłaby tego nie zrozumieć, tego żartu. Więc to zrobię, pozakładam te panele, te upstandy na blatach. Dzisiaj to tam jest chwila. Plinfy pozakładam, to jest chwila. I tak już będzie, wiecie, wykończone, nie? Także mamy jeszcze co robić. Dzisiaj cały dzień będzie progresu, także zaraz wam wszystko pokażę, co udało nam się zrobić przez weekend. No i tyle. Chata zupełnie inaczej wygląda, czystsza jest taka, wiecie, schludniejsza, bo żeśmy pouzupełniali braki, pomalowali. Ładnie to wygląda naprawdę. I ten drugi coat tej samej farby robi też robotę, nie? Także zaraz zobaczycie. Słuchajcie, lecimy. Miłego dnia wam życzę i zaraz się obudzę, to pogadamy na miejscu. Let's go. Dobra, słuchajcie, ja zajmuję się kończeniem tych pierdół. Właśnie muszę zamontować te rzeczy. Nie? A poczekajcie, gwiazdka. Znowu mi się coś wyświetliło tu. Pokażę wam po drugim kołcie, jak wyglądają ściany. Zobaczcie, co się dzieje, nie? To jest szok, słuchajcie, to jest szok. Zobaczcie, jakie jest biało, nie?
Jest nic. Ten pokój nie był drugi raz malowany, ale tu korytarz do góry. Oczywiście wszystko na biało. Tu światło włączymy jeszcze, żeby było lepiej widać. Od tego pokoju tu zaczynaliśmy. Ta żółta plama tam wyszła, ale to sobie z nią poradzimy. Słuchajcie, no jest kurde kozak. Jest biało, nie? Ale jest super biało. Zobaczcie, jak jest biało, nie? My tego brudzić nie będziemy, ale przyjdzie tu gościu od karpetu, to wam powiem, że zrobi tu niezły, tu będzie trzeba jeszcze poprawić, ale to są takie małe pierdoły. Tam gdzieś skirting. Super biało jest. Jest tak biało, nie? Że szkoda, szkoda dotykać. <laughs> Powiem wam, że jak oni tu wjadą po tej klatce schodowej z dywanem albo coś, albo z meblami, to tu będzie na ścianie rysa za rysą, nie? Ale ja nie maluję już później tego. Odebrane, do widzenia, goodbye, nie? Te pomieszczenie będzie musiało być malowane, także spokojnie. Także bierzemy się za robotę, muszę się przebrać, bo mam malarskie spodnie. Lecimy z tym. Słuchajcie, mam screena, który ma iść na prawo, a jest kupiony na lewo. Mam nadzieję, że będzie działał. Bo według instrukcji, nie? Nie ma nawet słowa, słuchajcie, że on może iść na lewą stronę, na prawą stronę, nie? Zobaczcie, wygląda to w ten sposób. Wygląda to. Ja myślę, że one są uniwersalne, nie? Ale chociaż powinno być gdzieś napisane, że to gówno można montować w jakąkolwiek stronę. Bo tu jest installation instruction, to cała jest instrukcja tak naprawdę. Czyli tu jest napisane, że mam patrzeć na ten papierek. I cały czas wszędzie jest tylko lewa strona, słuchajcie. Zobaczcie. Lewa, lewa, lewa. Nie ma nawet wzmianki, że możecie to zrobić tu czy tu. Mam takie wrażenie. Ja to zamontuję. Myślę, że nie ma różnicy ogólnie, jakiejś ogromnej. Ten screen mam tutaj już wypakowany. No. I tyle. Piotr właśnie będzie białkował mi te ostatnie dwie pary drzwi, bo sobie wchodzimy trochę na plecy, a ja przymocuję to coś tutaj, co miał ten klient dawno zrobić. Ale on nie ma czasu, słuchajcie, on nie wiem. I don't know. Tu są zawiaski, więc je zaraz poprzykręcamy, przykręcimy do drzwiczek i będzie pięknie.
Tu was postawić, słuchajcie, drzwi mamy przebiałkowane, ale zdecydowałem, że zrobię kilka rzeczy tu w kuchni. Tak jak widzicie, już płyteczki wjechały, powiesiłem wyciąg. Teraz chcę zamontować komin, już jest podłączony, już go sprawdzam, wszystko hula. Nawet ma światełko. Wszystkie parametry działają. Trzeba zamontować komin, żeby w jakiś sposób on tu sobie oddychał, także za chwilę będzie ok. Czy jakieś ściereczki zostały? To jest pytanie dobre. A mam, dobra. Także proszę Państwa, chciałbym powiedzieć, że zamontowałem te gówno, ale najlepsze jest to, że cały komin nie wejdzie do góry, bo musiałbym go ciąć. Bo jest ta druga część z tymi kratkami z boku, nie? Więc plan był taki, że ja sobie to podsunę maksymalnie do samej góry, do tego boksa i ładnie ten boks po prostu dotknie mi góry komina. Bo taki był plan z tą szerokością tego boksa. Ale nie mogę tego zrobić, bo te kratki są dosyć nisko, a mi dosłownie kawałeczka brakuje, tak jak widzicie. Akurat to jest tylko ten pasek, więc jak chciałem to założyć, to zasłaniam odpływ powietrza maksymalnie i ekstraktor zaczyna się dusić. Więc musiałbym ten komin przyciąć. Wiecie, jak to się przycina? Grinerem bym to przyciął, to przepaliłbym tą blachę. Zaraz jak ona czarna jest, to by było widać miejsca, gdzie nie jest czarna. Trzeba było markować to. Tandeta poganiałaby tandetę. Więc wybrałem mniejsze zło, powiem wam. Zamontowałem tylko ten najdłuższy odcinek. Automatycznie powietrze ma możliwość escape'u i jest super. Zakładam te filtry i zamykam tą instalację. Biorę się za upstandy. Hello my friends. Wytrę wam oko. Coś takie brudne. Piekarnik jest zamontowany, słuchajcie, elegancko, równiutko. Tu jeszcze wchodzą takie dodatkowe osłonki, których już nie widzicie, żeby ta temperatura nie przechodziła na boki. Dali, to widzicie, są tutaj. Dali, to założyłem. Tak samo jest blaszka, która jest tutaj od spodu. Tak samo, o, tu ją widać. Więc takie udogodnienie. Piekarnik działa, ja go chwilę rozgrzeję, żeby pierwszy raz był rozgrzany i zakładam ten panel pod spodem. To już wisi wszystko. Jeszcze kilka gadżetów takich jak ten upstand, jeden, drugi. Job done tutaj. Siemano, robaczki, jeszcze raz, słuchajcie.
Po takiej gonitwie malarskiej weekendowej to człowiek nie ma znowu dzisiaj takiego powoli sobie spokojnie robimy. Ja zamontuję tego screena, jak wrócę, ale tam będzie jeszcze kilka gadżetów, słuchajcie, do skończenia. Pojechałem do domu zjeść, bo nie wziąłem jedzenia. I tak usiadłem przy tym stole, wziąłem sobie to jedzenie i mówię, nie, to może pójdę spać. <laughs> Poważnie wam mówię. I prawie, wiecie, i tak odpłynąłem gdzieś przez chwilę. YouTube jakiś sobie leciał, ja sobie jadłem, <clears throat> a Piotr maluje. Mówiłem, żeby przerwę sobie zrobił, pewnie zrobił. Więc za chwilę jestem tam z powrotem. Zrobię te wszystkie gadżety, które muszę, ale takie zabudowy, te panele, nie wiem, czy się z tym wyrobię dzisiaj, powiem wam. W łazience mówię o tym, nie? Zobaczymy. Podłączyłem tą kuchenkę, podłączyłem ten wyciąg, przykleiłem tam płytki. Zrobię te upstandy. Może, zobaczymy, no zobaczymy. Na razie powiem wam, ja się tak nie śpieszę. Jak mam taki dzień słaby, bo mam go, bo jestem przemęczony trochę, to na spokojnie sobie pracuję. Nie narzucam sobie za bardzo na głowę, żeby, wiecie, nie zrobić rekordu świata z pracą, bo to mi nie przyniesie żadnej korzyści, tylko jeszcze coś nie będzie szło tak jak trzeba, nie? Albo coś rozwalę po drodze. No. Także na spokojnie. Zobaczymy do końca dnia, co się da. Let's go. Ty, za dużo teorii dzisiaj poruszyliśmy, ja już nie wiem, o czym ja mam tu mówić do tych ludzi. <laughs> O psie? Opowiedzieć im historię, jak się zachowujesz na ulicy, jak widzisz kogoś psa?
Jak widzę Jorki Chihuahua, to kopię.
Jak widzisz małe psy?
<laughs> To je kopię.
<laughs> Nie, nie będziemy robić krzywego obrazu Piotra. <laughs> A, pokażę wam, co się dzieje. Powiedziałem, że nie miną 2 miesiące i farba będzie odchodziła? No to macie, kurwa, egzemplarz. Zobaczcie, tak wygląda właśnie ściana, gdzie nie było primerowane. Bo szpachla została nałożona i od razu pomalowana farbą zewnętrzną. I to jest główny, główny problem. Nie było żadnego stabilizatora. Dzieje się, co się dzieje. Mamy który dzisiaj stycznia?
O, jest?
No. Oni jakoś przed świętami to pomalowali. I koniec. I na wiosnę będzie musiał to malować jeszcze raz. No.
O, burger jakiś, kurwa, ulotkę wrzuci.
A. Ulotka. Dobra, włączamy radio i lecimy dalej. Chciałbym też powiedzieć, że do dzisiaj nasz super gość nie przywiózł tych zaślepek do drzwi. Ale czy ja się tym mam przejmować?
Właśnie zamontowałem półkę. <laughs> Dobra. Jeszcze chwila, jeszcze momencik. Tutaj już poprawione, bo brakowało tej półeczki, więc ją wstawiłem. Sprzątam. Już większość rzeczy zabrałem. Odkurzam i tniemy. Słuchajcie, <clears throat> śrubek nie mogłem znaleźć do screena, a one wylądowały już w opakowaniu, bo jak rozpakowywałem, to położyłem pudełka. Dali nawet wiertełko, słuchajcie, do tych malutkich śrubeczek. To jest zazwyczaj trójka. Tu jakaś zaślepka na górę, tu jakieś kołeczki, te zaślepki. Już mam przewiercone. Teraz ten profil pójdzie z tej strony. Co nie? Będzie ładnie. Zaraz śrubkami ściągniemy to. Zanim ściągniemy to śrubkami, to jeszcze posmarujemy silikonem sobie tutaj tą część tylną i będzie job done. I zaczynamy zbierać graty, powiem wam, bo jest godzina trzecia, pół godziny, za pół godziny. No co ja już tu więcej zrobić nie będę, reszta to już są panele, upstandy i plinfy. No i pomalować te dwa obiekty, więc damy sobie radę. Pewnie przyjedziemy po godzinach jutro, ale żeby już nie tracić czasu, to poczekajcie chwilę. Ja zrobię to, co muszę zrobić, zaczniemy sprzątać i na koniec wam pokażę, co jest kaman, jak teraz wygląda na dzień dzisiejszy ten domek. Dobra. Chyba będzie coś z tego, słuchajcie. Po pierwsze, ładnie ustawione na tej samej odległości. Ten panel też tu wstawiłem, nie wiem, czy mówiłem. Więc mam to już przymocowane. Teraz to powinno ładnie wejść idealnie. Wyjmujemy pakersy, wyjmujemy pakersy. Szyba sobie pięknie wędruje. I wciskamy to coś. No i super siedzi. Dobra, tutaj jeszcze ustawimy, żeby mi się panel nie wysuwał. Alright, słuchajcie, zbieram ten cały cyrk. To mam, ładnie siedzi, otwiera się w obie strony. Tak lepiej. Przynajmniej ten profil został ładnie tam zamontowany. Słuchajcie, nie ma żadnych zawiasów i tak dalej, i tak dalej. Szczerze, zobaczcie. Nie wygląda to źle. Zbieram się, słuchajcie, zaczynam zbierać graty, bo jakieś narzędzia będą nam jutro potrzebne do rozbiórki kuchni.
Więc muszę pozabierać większość tak naprawdę. Hydraulika, elektryka. My na bieżąco chowaliśmy to do samochodu. Jeżeli chodzi o kuchnię, to mamy to w ten sposób teraz. To poszło do góry. Płytki przylepiłem szybciutko. Kabel schowałem w komin, ładnie zaizolowane, w kostkę, w puszkę tak naprawdę tą siwą. Blat, taki widzicie, był wycinany właśnie w ten sposób. Półka jeszcze poszła pod zlew. Panel pod spód, pod piekarnik. Piekarnik był zamontowany, wiecie, no jakieś takie gadżety tu wpadły, to nie jest tak źle. Ogólnie nie jest źle, słuchajcie. Zaczyna to jakoś fajnie wyglądać, no. Pomieszczenia nie są może jakieś fantastycznie duże, ale udało nam się wygospodarować coś w miarę ciekawego. No jedyne co, to mówię, to malowanie i tam te panele pomiędzy tymi szafkami zostają, żeby je skończyć. Tutaj panele, te upstandy, to one też trochę nabiorą. Zrobi to uroku. Jak wrócę, to zostało mi kawałek blatu z kuchni, to myślę, że tutaj zrobię półkę nad pralkę. Jest, to od razu mu to zrobię. I tak jak mówię, zostaje tam wypełnienie, tam wypełnienie, tam wypełnienie. Poza tym malowanie i łazienka będzie gotowa. Oczywiście silikony takie, wiecie, po kolei, po kolei do przodu. Dobra, zbieram ten cały cyrk, żeby on tutaj na coś nie stanął albo czegoś nie uszkodził. I lecimy, słuchajcie. Będziemy się żegnać za chwilę. Szybciutki update, słuchajcie, z pola bitwy. Pozabieraliśmy graty, zostaje naprawdę niedużo. Także jest cacy. Jeszcze na zewnątrz umyłem graty, swoje graty, bo normalnie wszystko zostawił. Ale jest normalnie typ taki, że szkoda gadać. Tutaj karton zostawiamy, panele, panel, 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 no i malowanie. Także będzie cacy. Tak to wygląda na tą chwilę. Myślę, że nie jest źle. Ściereczka jedzie ze mną. Albo ją do zlewu może wrzucę. O, tutaj. Dobra. No i tyle, słuchajcie, żegnamy się. Miłego wieczoru, dnia i poranka, kiedykolwiek to oglądasz. Pamiętaj o nas. Właśnie jak to oglądasz, prawdopodobnie walczymy z nowym projektem, który zaczynamy. To zabieramy. Dobra, ja podjadę vanem, pakujemy tą resztę gratów, która jest tu. I spadła. Ciao!
Jest bardzo szerokie, jest, wiesz, jak się tutaj cykałem, to przeniósł.
Ja nie mogłem... O, a propos, te wiadro nie chciało przejść przez tamte drzwi. Tak wąsko jest tutaj. Pa! Halo? Chcecie znać nowinę, kurwa? Przepraszam. Chcecie znać nowinę, <laughs> której nie poznacie?
Nowina jest taka, słuchajcie, że gościu zrobił na pokoje dom, nie? A nie uzgodnił tego z nikim. <laughs> Nie uzgodnił nawet tego z sąsiadami w żadnym stopniu, nie? Nie było żadnej aplikacji. O, ten sąsiad dzisiaj dowiedział się ode mnie, bo zagadał do mnie, jak żeśmy się tu pakowali. Sąsiad, który jest obok, rozumiecie? <laughs> Zagadał i mówi, a co tu będzie? Ja mówię, a tu będzie, wiesz, multi-occupation, nie? Mówię do niego, bo na pokoje. A on, co? Co będzie? <laughs> Czujecie te wibracje? O kurde. Wiecie, co to będzie? To będzie dramat dla tego gościa. No nie, wysypały mi się te.
Ja tak się zastanawiam, a może ten gościu zamiast być tym kurierem, to może handluje dragami po nocach?
Nie wiem, nie oskarżajmy typa, nie? Ogólnie.
No wiesz, bo taki mówisz szemrany tutaj, taki nieufny, to kombinator, to wiesz.
Nie, znaczy wiesz, on się tak zachowuje momentami. Kombinator jest niezły, nie? Bo trochę wiem o nim.
No to... No.
Ale szczerze, to nie wiem, co jest kaman, słuchajcie.
To może...
Wiem jedno, że nie uzgodnił z... Gdzieś ołówek zostawiłem, ten sprytny ołówek, mam tylko końcówkę. I co teraz?
A to?
Nie, to są tylko gryfle. Gryfle.
Gryf.
Tu mam ten normalny ołówek. No jaja są takie, słuchajcie, że gościu z nikim nie ustalił nic. No to czuję, że będzie dym. Tyle wam powiem. Zgubiłem ołówek. Ach, gdzieś poszedł w piździet. Musiał kupić nowy. <laughs> Zostało mi tylko tyle po nim. Nie wiem, jutro będę go szukał, dobra. Gdzieś się zamotał. Może tam we wiaderku jest. A nie, jest tu. <laughs> Szybka odpowiedź. Usiadłem na nim. Grubodupny jestem, dlatego nie czuję. Słuchajcie, no numer jest. I on mówi, nie, ja się nie zgadzam, on do mnie mówi. A ja mówię, ale to ja nic z tym nie mogę zrobić, wiesz, o co chodzi. To jest, ja ci nic nie pomogę. To musisz się kontaktować z tym właścicielem. Mówię, to dziwne, że on w ogóle się z tobą w ogóle nie kontaktował w żadnym wypadku. Co, nie wiedzieliście o tym, że tutaj będzie ten? On mówi, pierwszy raz o tym słyszy. 3 miesiące, słuchajcie, prawie projekt trwa, bo 10 tygodni. I on pierwszy raz się dzisiaj o tym dowiaduje. To znaczy, że przed podjęciem tych prac, jak sobiekolwiek ten właściciel to wymyślił, to co, nie informował ludzi dookoła, żeby mogli zatwierdzić albo sprzeciwić się temu, czy cokolwiek, bo to różnie jest, wiecie, żeby dostać tutaj tak zwaną licencję, nie? To nie jest tak hop siup. To jest zależne też między innymi od sąsiadów.
Dziwne, w cholerę dziwne. Czyli co, council był, bo council tu był, nie? I sprawdzał pewne rzeczy i oni mieli jakieś tam swoje te minimum wymogów. Czyli drzwi, później ta agencja dołożyła, że stripy, że detektory, bo ogólnie czasami też jest tak, że są jeszcze dodatkowe te stripy na ramach od drzwi, ale oni tylko chcieli na drzwiach, chcą te systemy zwalniające.
No.
To jest wymóg jakby już tej agencji, nie?
No.
Która chce wynająć dla nich te pokoje.
No, no, no.
Council sam z siebie to tylko zobaczył ilość pokoi i tak jakby machnął na wszystko ręką.
A no i chuj, jest, jest to jest.
Nie? No właśnie, no czyli ogólnie oni wiedzieli, że to idzie na pokoje.
Aha.
Council wiedział, ale sąsiad nie wiedział.
No i widzisz, a to sąsiad może mu teraz narobić koło dupy?
No właśnie, bo on może zgłosić sprzeciw.
I że ja sobie nie życzę.
Tak.
No, ja nawet w ogóle już nieświadomy byłem takich rzeczy, wiesz?
No, zobaczcie, jak to działa, nie? No nic, oby poszło wszystko jak trzeba, jak najlepiej dla i klienta, i dla sąsiada, ale taki niepotrzebny zgrzyt, widzicie. Zero komunikacji. I jest to problem. Ale to nie mój problem. Słuchajcie, my jutro już jak młode wilki będziemy w nowym projekcie. Czasami sobie tu wrócimy, czasami nie. Zależy, nie? Jak będzie nam się...
Zależy, jak czapka leży, to nie?
Tak, zależy, jak będzie tam czapka leżała. Dobra, trzymajcie się ciepło. Tyle z opowieści skrypty. <laughs> Na razie.